Widziałaś nowy film Wolnych Rzek?
Tak, tak, widziałam.
No i co, coś Piotrek powiedział o wodzie?
Absolutnie nic. Znowu nic nie było o wodzie.
Co za gość, no to ja w końcu muszę coś powiedzieć. Jeśli będę teraz mówił przez jakieś dwie minuty, to za moimi plecami przetoczy się sto pięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych tlenku wodoru. To zresztą nie jest zmyślona liczba, bo dziś rano sprawdziłem przepływy na stronie Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. No i właśnie w tym cała rzecz gospodarki, bo tlenek wodoru jest surowcem, którego cena rośnie i którym chcemy zarządzać w sposób, jak to się mówi fachowo, wydajny kosztowo. To wszystko, co tutaj się przetacza za moimi plecami, to jest taka ciecz hydrauliczna niezbędna w przemyśle. Ona stąd w Kazimierzu trafi do elektrociepłowni w Puławach, do elektrociepłowni w Kozienicach, będzie pompowana przez spółki miejskie w Warszawie, będzie zmywała szpitale, będzie przepłukiwała nerki, trafi do kerczerów, trafi do myjni samochodowych, trafi tam, gdzie jest niezbędna, czyli do przemysłowej produkcji zwierząt, do przemysłowej produkcji roślin i w końcu obróci żeliwną turbiną w elektrowni włocławskiej. Kiedy mówimy o gospodarowaniu surowcem, czyli właśnie tlenkiem wodoru, to warto pamiętać, że ten surowiec, jeśli występuje po prostu naturalnie w przyrodzie, jest uważany za niebezpieczeństwo, nie jest godny zaufania i przed swoją hurtową dystrybucją musi być uzdatniony do spożycia, więc profesjonalne służby zajmują się tym między innymi z użyciem chloru. Surowiec, ten tlenek wodoru musi być tłoczony, pompowany, dystrybuowany przez certyfikowane naczynia, odmierzany certyfikowanymi miernikami, wystawiane są na niego faktury. Kotłuje się w całym obiegu współczesnego świata kapitalizmu i przemysłu. Nie jest już wodą. Jeśli spojrzymy prawdzie w oczy i zaczniemy mówić wprost o gospodarce tlenkiem wodoru, to zdamy sobie sprawę, że oszczędzanie tlenku wodoru też funkcjonuje w tym paradygmacie racjonalnej gospodarki i wydajności kosztowej. Czyli innymi słowy, owszem, oszczędzamy wodę, owszem, dbamy o wodę, ale nasza troska jest funkcją ceny. To znaczy troszczymy się o to, co jest po prostu drogie. Dużo się nauczyłem z filmów Piotra Bednarka. To są ważne rzeczy, ale czasami martwię się, że wysiłek ekologów też trafia w takie myślenie wydajno-kosztowe.
Przychodzą uczeni, przychodzi taki hydrolog, robi badania i wynika z nich, że nawozami sztucznymi, ludzkim wkładem w ekosystem rzeki zaburzyliśmy jej równowagę chemiczną. No to w zasadzie co stoi na przeszkodzie, żeby naprawić ten ekosystem, dosypując mechanicznie jakichś innych chemicznych odczynników? Albo inaczej, chcieliśmy zachować się racjonalnie i na gruncie empirycznej wiedzy postawiliśmy zaporę, żeby produkowała prąd. Z czasem ta wiedza się aktualizuje, przychodzi taki Piotrek Bednarek i pokazuje świetne argumenty, dla których taką zaporę jednak trzeba by rozwalić. No ale cóż, na przykład argumentem jest migracja ryb i wtedy przychodzą mądralińscy i mówią, zróbmy przepławkę. Przychodzi Piotrek, robi badania, liczy ryby, wychodzi na to, że przepławka nie działa. W porządku, mówi inżynier, zróbmy inną przepławkę. Znów powtarzamy badania. Jeśli wyniki są dalej niesatysfakcjonujące, to robimy próżnociąg i przesyłamy ryby przez taki próg e, po prostu rurami. I tak dalej, i tak dalej. Myślimy o technicznych rozwiązaniach dla pozornie technicznych problemów. Um, I to wszystko jest słuszne, to trzeba robić, ale wydaje mi się, że ostatecznym horyzontem naszych wysiłków dla zachowania nie tylko gospodarki tlenkiem wodoru, ale dla zachowania wody, dla wody w naszej kulturze, powinno być coś innego. Ostateczna motywacja jednak leży gdzieś indziej. Chcę powiedzieć parę słów o istotnej różnicy między tlenkiem wodoru, o którym była tu mowa, a wodą. Jesteśmy nad Wisłą i zastanawiam się, co znaczy to słowo. To znaczy Wisła dla urzędników, którzy planują drogę wodną E czterdzieści. A co znaczy takie zaklęcie Wisła, Nil albo Ganges, Amazonka dla wyobraźni niezliczonych pokoleń, dla dziecka, które ciągle jest niepouczone, że planeta została poddana zupełnej penetracji, spłaszczeniu i wycenie. Różnica sensu jest widoczna, jeśli prześledzimy rzeki do źródeł. Źródła Nilu, Amazonki, Renu, Rodanu, ciemnej rzeki Kongo w opowiadaniu Josepha Conrada. Te źródła są tajemnicze, nieokreślone, przemawiają, podniecają wyobraźnię, mówią do nas ze świętych mroków legend. A jeśli Wisła jest agregatem jakiejś cieczy technicznej, no to wtedy jej źródeł nie trzeba szukać, bo są dostępne w pobliskim węźle hydraulicznego obiegu, czyli za wciśnięciem spłuczki najbliższego klozetu.
To nie jest podobieństwo, ale właśnie kluczowa różnica, że tlenek wodoru tak dobrze nadaje się do mycia, ale to woda oczyszcza. Właśnie dlatego miliony hinduistów pielgrzymują nad Ganges, a w słynnym poemacie katolickiego kardynała Newmana czyściec nie jest jakąś groteskową izbą tortur, ale spokojnym, błogim jeziorem. Chyba we wszystkich prawie kulturach zmarli wędrują przez wodę albo podróżują wodą, bo woda oczyszcza. Wody Lete niosą przecież wszystkie te wspomnienia, cały ten ciężar ludzkich losów do studni Mnemozyne, czyli pamięci. I to właśnie Mnemozyne, starożytna tytanka, jest matką mus. Mówiąc brutalniej, woda jest metaforą pamięci, takiej paradoksalnej ciągłości w zmianie. Po prostu znakiem ciągłości naszej kultury i dowcipnie jest o tym mówić właśnie w Męćmierzu, gdzie przez długie lata mieszkał profesor Wiesław Juszczak, któremu zawdzięczamy e, taką prostą tezę, że logos równa się mytos, że tak naprawdę nie ma myślenia ściśle racjonalnego bez odwołania do świętej legendy mitu. Więc jeśli ktoś jest hydrologiem, to tak naprawdę jest też hydromitologiem. Troska o rzekę nie może być po prostu funkcją wartości tlenku wodoru. Jeśli chcemy troszczyć się o rzekę, jeśli chcemy marzyć choćby o Parku Narodowym na Wiśle, to musimy troszczyć się o miejsce rzeki w naszej kulturze, w jej ciągłości. Jeśli ludzie nie będą chcieli uwierzyć w to marzenie o rzece, która dalej inspiruje, która dalej jest miejscem, w którym odrywamy się od brudu tego mechanicznego świata, to musimy dbać o nią nie tylko jako wąski ekosystem dla takich czy innych gatunków zwierząt, ale musimy zatroszczyć się o to, czym rzeka jest w naszej kulturze i jak towarzyszy ciągłości tej kultury. Możemy sobie wyobrazić rzekę jako śmigający ekosystem, w którym zgadzają się wszystkie parametry mierzone przez hydrologów. Możemy sobie wyobrazić Wisłę, w której tylko skaczą jesiotry A zarazem Wisłę dalej jako ściek, jako rynnę, być może krystalicznie czystej wody, ale płynącej między grafitowymi garażami, hotelami i ciągnącym się kilometrami przedmieściem. Ta rzeka, świetna być może dla wielu gatunków, nie będzie już miejscem zamieszkiwania i życia człowieka w jakiejś ciągłości z jego dziejami, w tym jak wpisany jest w krajobraz, w historię miejsca, w związki z innymi ludźmi i krajobrazem.
No dobra, ale co to w ogóle oznacza w praktyce?
No to chodźmy zobaczyć. Jesteśmy na wschodnim brzegu Wisły, w okolicach Kazimierza Dolnego, no, w miejscu, które w zasadzie nie zmieniło, czy raczej nie zmieniało się chyba przez stulecia. Jest to fragment brzegu ciągnący się od Skarpy Dobrskiej, gdzie nagle wyskakuje z nad wody Wyżyna Lubelska, no w zasadzie do Kazimierza Dolnego, wsi Męćmierz, e, tuż przed Kazimierzem Dolnym. E, jest to taki tradycyjny krajobraz agrarny, drobne pola, nieużytki. Jesteśmy na starej drodze, takim odwiecznym trakcie między dwiema wsiami nad Wisłą, Mięćmierzem a Podgórzem przy ujściu Chodelki. Miejsce jest ym, o tyle celne, że zachował się tu po prostu naturalny, dość stromy brzeg Wisły. Na tym odcinku, tych kilku kilometrach między Skarpą Dobrską a wsią Mięćmierz pod Kazimierzem, nigdy nie było wału powodziowego, nie było w zasadzie żadnej sztucznej infrastruktury. Jest za to długa, duża wyspa, tak zwana Krowia Wyspa, obecnie rezerwat przyrody. Rezerwatem jest też Skarpa Dobrska i niedawno powołano jeszcze trzeci rezerwat w tej okolicy, rezerwat kserotermicznej roślinności, nazywa się Mięćmierz. Ponieważ ten odcinek brzegu Wisły zachował się w zasadzie niezmieniony i nietknięty żadną inżynierią i myślą techniczną od stuleci, to już w latach dziewięćdziesiątych pomyślano o tym, żeby po prostu go zachować, bo tak naprawdę za Kazimierzem zaczynają się już przedmieścia Puław, potem Dęblin, Kozienice. Taka podmiejska, osiedlowa zabudowa ciągnie się przez długie kilometry, cały czas odgrodzona od Wisły wałem. I tak samo przed Skarpą Dobrską ciągnie się tak zwane lubelskie Powiśle, również gęsto zabudowane rozproszoną zabudową i przez cały czas aż do mostu w Kamieniu ciągnie się wał przeciwpowodziowy, więc jesteśmy na odcinku naprawdę krótkim i jedynym w okolicy zachowanym w stanie po prostu bez ludzkiej ingerencji. W latach dziewięćdziesiątych podjęto kroki, żeby jakoś trwale i instytucjonalnie zachować ten wąski przecież wycinek krajobrazu przed zabudową i plan zagospodarowania przestrzennego tutejszej gminy, czyli gminy Kazimierz Dolny, przewidywał zapisy wprost i bezpośrednio chroniące tradycyjny charakter drogi, na której stoimy. Plan zabraniał modernizacji tej drogi i zabraniał zabudowy na skarpie nadwiślańskiej, ustanawiając specjalną strefę ochrony, tak zwaną strefę cztery A, wykluczającą zabudowę, żeby po prostu zachować e, piękno krajobrazu i te tradycyjne widoki z poziomu wody na mm, przełom Wisły i na cały ten krajobraz ciągnący się aż do Kazimierza. Specyficznym paradoksem biurokracji jest, że z jednej strony w dziewięćdziesiątym ósmym roku stworzono zapisy chroniące polną drogę, skarpę przed zabudową i cały ten krajobraz, a z drugiej strony jesteśmy formalnie na drodze powiatowej, czyli drodze takiej no, dość wysokiej kategorii. I urzędnicy lokalni ze znanych sobie tylko powodów postanowili wykreślić wszystkie zapisy chroniące ten stary trakt. Obecnie nie ma żadnych specjalnych adnotacji w planie przestrzennym. Po prostu jesteśmy na drodze powiatowej, która prowadzi tak naprawdę od rezerwatu do rezerwatu przez trzy kolejne takie obszary chronione, a tak naprawdę nie ma przeszkód, żeby jutro była wyasfaltowana. Sytuacja jest przedziwna. Paradoksy biurokratyczne ciągną się dalej. Z jednej strony jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, kiedy wydawałoby się, że taka świadomość troski o krajobraz, o przyrodę była niby mniejsza. No, w latach dziewięćdziesiątych poczyniono te zapisy chroniące strefę cztery A, tak zwaną skarpę nadwiślańską przed zabudową. A dopiero kilka lat temu, w roku dwa tysiące osiemnastym, mimo tych zapisów wydano pozwolenie na budowę i zaczęły się, zaczął się wyłom w tym zakazie zabudowy. Zaczęły powstawać oderwane od linii zabudowy domy na samej skarpie, sąsiadujące bezpośrednio w zasadzie z dwoma rezerwatami, Krowią Wyspą i Męćmierzem. Sprawą, która budzi mój szczególny niepokój, Jest taki dziwny rozdźwięk instytucjonalny, to znaczy w sprawie zabudowy w tych obszarach chronionych z jednej strony państwowa, publiczna instytucja, jaką jest Park Krajobrazowy, powołany, jak nazwa niby chciałaby wskazywać, do ochrony krajobrazu. No, otóż Park Krajobrazowy opiniuje zabudowę w samym środku strefy zakazu wręcz entuzjastycznie, chociaż wydawałoby się, że mógłby postąpić inaczej. A inna publiczna instytucja, czyli Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, pisze skargi na taką opinię parków krajobrazowych i interpretuje sytuację zupełnie inaczej, domagając się uchylenia pozwolenia na budowę. Jestem zaniepokojony, że z prawa lokalnego wycinane są kolejne zapisy chroniące krajobraz. Jestem zaniepokojony, że Park Krajobrazowy opiniuje entuzjastycznie zabudowę em, krajobrazu Wisły w obszarach chronionych, tuż przy nowo ustanowionych rezerwatach przyrody. Em, I chciałbym, żebyśmy bardziej troszczyli się o krajobraz Doliny Wisły e, z przyczyn w zasadzie praktycznych. Nie wierzę w powodzenie tego szalonego marzenia Parku Narodowego na Wiśle i nie wierzę, że ta koncepcja porwie tłumy i zdobędzie szerokie społeczne poparcie, jeśli nie zadbamy o krajobraz rzeki w całości, jeśli nie zadbamy o brzegi Wisły, jeśli nie zatroszczymy się o to, żeby przyszłe pokolenia mogły być po prostu oczarowane tym krajobrazem i żeby on przemawiał i tworzył legendy również dla przyszłych pokoleń. Nazywam się Aleksander Adamski, pochodzę z Kazimierza Dolnego i tutaj trzy lata temu założyłem stowarzyszenie, które zajmuje się troską o harmonijne zagospodarowanie przestrzenne, które uszanowałoby krajobraz, szczególnie na brzegach Wisły. W opinii naszego stowarzyszenia krajobraz Doliny Wisły w gminie Kazimierz Dolny jest zaniedbywany.